Cześć uczniowie, z gabinetu pani dyrektor na Zygmunta zapraszają Was Tomek Skowroński
i Laura Wiazowska. Rozpoczynamy od pogody. W środę będzie maksymalnie 7 stopni, a minimalnie -1.
Przypominamy także o kiermaszu ciast zorganizowanym przez szkolne koło Caritas. Zachęcamy do kupienia najpyszniejszych ciast pod słońcem tuż za sernikiem mojej babci. Pieniądze będą zbierane na pomoc Ukrainie.
Przypominamy również, że kiermasz książek odbędzie się 22 kwietnia, a dzień w piżamie 7 kwietnia. W szatniach na WF dziewcząt oraz na wyższych piętrach są różowe pudełeczka ze środkami higienicznymi. Gazetkę na kwiecień robi klasa 8B.
Na koniec żart. Bardzo śmieszny żart. Co robi traktor u fryzjera? Warkocze. I tym oto śmiesznym akcentem kończymy Zygmunta.